Siemanko, tutaj PychaMan, a to już jest szósty odcinek serii Audiolog i już tak właśnie trzaskam jak burza z tymi audiologami, bo nagrywam to jeden po drugim, bo dużo się zmieniło. Ja byłem na obozie i takim tam, znaczy na zielonej szkole, więc po prostu wróciłem jej i, i, i zaczyna się, zaczynają się znowu odcinki. E, więc chciałem dzisiaj poruszyć temat e, Super Pershinga, czyli ogólnie gry World of Tanks, e, z której on, e, znaczy jest tak, usunięty jest z gry, więc można go, znaczy usunięty z gry. Będzie teraz mniej więcej czymś takim jak typ pięćdziesiąt dziewięć. Oczywiście mówimy o T dwadzieścia sześć E cztery Super Pershing, czyli o amerykańskim czołgu średnim ósmego poziomu, czołgu premium. Będzie on, nie be, będzie już tylko w sklepie z podarunkami, nie będzie się go dało normalnie kupić w grze, czyli będzie tak jak typ pięćdziesiąt dziewięć. Tylko tak, nerf, dostaje nerfa, jeśli chodzi o pancerz. Nerf to jest osłabienie po prostu jakiejś danej części, czyli dostaje nerfa na pancerz, będzie miał mniej skontowany pancerz, co po prostu zmienia jego, jego wartość i po prostu będzie łatwiej go przebić. Praktycznie będzie każda ósemka go była w, będzie każda ósemka w stanie go przebić, co jest bardzo smutne dla mnie. No niestety. Jego działo jest chyba zwiększone do dwustu milimetrów penetracji, co i tak mało daje. I jest taka fajna możliwość, bo można go sprzedać za tyle samo, ile się... Za, znaczy, można go sprzedać od aktualizacji oczywiście osiem siedem za siedem tysięcy dwieście golda. Więc albo zostawiamy sobie czołg, który już raczej w ogóle nie będzie e, dobry, no bo jeśli je, jego głównym atutem był pancerz, to teraz już się nic nie będzie dało na nim robić praktycznie. E, więc, e, więc, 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 e, więc ja po prostu sobie go na przykład sprzedam za siedem tysięcy dwieście i kupię sobie S U sto dwadzieścia dwa czterdzieści cztery, który jest też bardzo dobrym niszczycielem, z tego co słyszałem. Więc zobaczymy, jak to będzie. E, a jeszcze to, się, to jest fajne, że ja sobie go kupiłem na promocji za chyba pięć tysięcy coś tam golda, bo miał chyba tam o czterdzieści procent czy tam trzydzieści procent zniżki, bo on normalnie kosztuje siedem tysięcy dwieście. Więc dodatkowo, yy, bo tak, sprzedam go za siedem, yy, za siedem tysięcy dwieście złota, a kupiłem go za pięć tysięcy pięćset, więc yy, no zyskuję jeszcze, to jest bardzo fajne. Więc po prostu chciałem wam tyl-, was tylko poinformować, więc mm, pomyślcie nad tym, bo naprawdę można sobie dużo yy, z-, za to siedem tysięcy dwieście kupić, a ten Super Pershing już nie będzie taki jak kiedyś. A ja tym właśnie gestem kończę odcinek. Dzięki za oglądanie, no i cześć!
Stop, pop, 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 don't stop, pop, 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 don't stop, don't stop, don't stop, don't stop, don't stop, don't stop, pop, pop, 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 don't stop, pop, pop, don't stop, pop, pop, don't stop, pop, pop, don't stop, pop, pop, pop.